Trzy rady, jak uniknąć oszustów na wakacjach nad morzem. Pierwsza. Nigdy nie wymieniaj pieniędzy u przypadkowych osób. Korzystaj tylko z oficjalnych kantorów i bankomatów. Kupuj wycieczki wyłącznie w licencjonowanych biurach lub u oficjalnych przedstawicieli hotelu. Druga. Chroń dokumenty i dane osobowe. Nie zostawiaj dokumentów, kart bankowych i większych kwot bez nadzoru. Używaj sejfu hotelowego. Przy płatności kartą pilnuj, aby operacja odbywała się przy tobie i od razu schowaj kartę. Trzecia. Bądź ostrożny w restauracjach i z nowymi znajomymi. Sprawdzaj menu z cenami przed zamówieniem. Nie przyjmuj drinków od nieznajomych i nie zostawiaj swojego bez nadzoru. Uważaj na nowych znajomych, którzy szybko oferują przyjacielską pomoc. Często to pułapka. Życzymy wszystkim komfortowych i bezpiecznych wakacji i zapraszamy do sklepu luniko kropka net. Znajdą tam Państwo szeroką gamę etui na paszporty, zawieszek do walizek, futerałów na okulary przeciwsłoneczne i innych ręcznie robionych wyrobów skórzanych.